No, jesteśmy na wysokości, jaka to jest wysokość, Edi? Jaką mamy wysokość? dziewięćset siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza.
Nad poziomem morza.
Mamy tutaj malinki do posilenia się. <laughs> Idziemy do chaty Plesnivec, coś takiego w Słowacji, w Tatrach Bielskich, na wysokości tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt metrów. Wczoraj lał deszcz, dzisiaj świeci słońce, nie ma żadnej chmury. Zobaczymy, tam wypijemy sobie pewnie po piwku. I będziemy chyba szli jeszcze wyżej nad staw, zobaczymy.
Wokół góry, góry i góry i całe moje życie w górach. Ileż piękniej drozdy leśne śpiewają niż śpiewa płatny na chórach. Wokół lasy, lasy i wiatr i całe życie wiatru śwista. Wszyscy, których kocham, wita was modrzewia ikona złocista.
Zrobiliśmy sobie krótki fajrancik na ostatniej ławeczce do schroniska na wysokości tysiąc czterdzieści metrów. No jak na razie, jak to w Tatrach, idziemy cały czas przez las.
Zostanie tyle gór, ile udźwignąłem na plecach. Zostanie tyle drzew, ile narysowało pióro. Zostanie tyle gór, ile udźwignąłem na plecach. Zostanie tyle drzew, ile narysowało pióro. Zostanie tyle gór, ile udźwignąłem na plecach. Zostanie tyle drzew, ile narysowało pióro.
Tak gotowym trzeba być do każdej ludzkiej podróży. Tak zdecydują w niebie lub serce nie zechce.
Edi, co sobie zamówiłeś?
Zupę soczewicą.
Zupa z soczewicy, pierwszy raz to jem. Ja też mam coś takiego. No ale nie, nie smakuje źle.
Przyjdzie rozstań czas, przyjdzie rozstań czas i nie będzie nas, i nie będzie nas. Na polanie tylko pozostanie po ognisku ślad. Łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, Łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadaj, łabadabadaj. Zarośnięty szlak,
Zarośnięty szlak,
zapomniany raj,
zapomniany raj.
Schronisk pustych i harcerskiej chusty kiedyś będzie brak. Łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadaj, łabadabadaj. Zdarty głosów chór,
Zdarty głosów chór,
źle złapany lód,
źle złapany dur.
Warty w nocy jej niebieskie oczy nie powrócą już. Łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadaj, łabadabadaj. Czyj zbłąkany głos,
Czyj zbłąkany głos
do strumienia wpadł,
do strumienia wpadł.
Nad górami, białymi chmurami cicho śpiewa wiatr. Łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadabadaj, łabadaj, łabadaj, łabadabadaj. Gdzieś ogniska blask,
Gdzieś ogniska blask,
stanie obóz nasz,
stanie obóz nasz.
Na polanie bratni krąg powstanie.